Dzień dobry. Nazywam się Monika Bryzek, jestem edukatorką w Muzeum Narodowym w Warszawie. Cieszę się, że pozostajecie na łączach ze sztuką. Zapraszam Was dzisiaj na świąteczne warsztaty online. W zbiorach muzeum znajduje się obraz niemieckiego malarza Leopolda Kalkreuta, który w niezwykły sposób oddaje nastrój Bożego Narodzenia. Światło świec oświetla rozmodlone twarze czwórki dzieci stojących obok choinki przed małą stajenką. Dawniej, zanim pojawiły się znane nam dzisiaj choinkowe ozdoby, świąteczne drzewka dekorowano jabłkami, orzechami, domowymi ciastkami, cukierkami i woskowymi świeczkami. Tradycja wstawiania do domu choinki na święta przybyła do Polski z Niemiec na przełomie osiemnastego i dziewiętnastego wieku. Ten niemiecki zwyczaj początkowo praktykowany był głównie przez mieszkańców dużych miast. Dopiero z czasem przyjęli go również ziemianie, a znacznie później pozostali mieszkańcy wsi. Na ziemiach polskich choinki zastąpiły wcześniejsze wigilijne przybrania, tak zwane podłaźniczki, gałązki sosny, jodły lub świerku ozdabiane i wieszane pod sufitem. Dawniej w przygotowywanie świątecznych dekoracji angażowali się wszyscy domownicy. Choć zgodnie z polskim zwyczajem choinki ubierano dopiero w dniu Wigilii, za robienie choinkowych ozdób zabierano się już na początku Adwentu. Każdy członek rodziny miał przydzielone zadanie według swoich umiejętności. Starsi i bardziej wprawieni przygotowywali ozdoby z wydmuszek, z bibuły i papieru wycinali i składali wymyślne kształty, ze słomy wykonywali aniołki, gwiazdki i koniki, a z kolorowych opłatków kleili tak zwane światy. Najmłodsi natomiast owijali sreberkami orzechy, sklejali łańcuchy z kawałków papieru i przewlekali sznurki przez pierniczki. W dwudziestoleciu międzywojennym wykonywaniem ozdób choinkowych zaczęli zajmować się profesjonalnie znani artyści, między innymi Jan Kurzątkowski, wszechstronny projektant, twórca mebli, zabawek z drewna i papieru, dekorator wnętrz, wybitny pedagog przez lata związany z Warszawską Akademią Sztuk Pięknych i jeden ze współzałożycieli Spółdzielni Artystów Ład. Jan Kurzątkowski dość wcześnie, już w czasie studiów, zainteresował się papieroplastyką. Z czasem wyspecjalizował się w tworzeniu papierowych zabawek choinkowych. W wymyślny sposób tnąc, składając, wyginając, nacinając i klejąc kawałki papieru, tworzył oryginalne ozdoby. W zbiorach muzeum możemy oglądać między innymi dwie damy, figurki wiernie odwzorowujące ludzkie postaci.
Dwie damy o spiczastych nosach w długich spódnicach idą pod rękę, skrywając pod wspólnym przesadzistym kapeluszem bujne fryzury. Projektant w swoich zabawkach dbał o każdy, nawet najmniejszy szczegół. Urzędnik, elegancko ubrany w koszulę zapinaną na guziki, muchę i kapelusz, niosący w jednej ręce laskę, a w drugiej aktówkę, ma wyraźnie widoczne nie tylko wąsy i uszy, ale też oczy, brwi, a nawet palce dłoni. I to wszystko zrobione z papieru. Poza dopracowanymi w każdym najmniejszym szczególe figurkami, Jan Kurzątkowski projektował także prostsze papierowe formy, takie jak rybki. Inspirując się pracami tego wybitnego mistrza papieroplastyki, pokażę Wam, jak w łatwy sposób wykonać z papieru ciekawe ozdoby na choinkę. Przygotujcie kolorowe kartki, zszywacz, nożyczki, sznurek, ozdobne taśmy. Kartki potnijcie na jednakowe paski. Pokażę Wam, jak zrobić z nich trzy różne ozdoby na choinkę. Do wykonania pierwszej ozdoby będziemy potrzebowali dwóch pasków. Przycinamy jeden, tak żeby był krótszy i składamy paski na pół. Wkładamy krótszy pasek w dłuższy i przytrzymujemy w miejscu zgięcia. Teraz do środka wkładamy końcówki, cały czas mocno trzymając. Najpierw krótszego paska, później dłuższego. I w miejscu, w którym łączą się wszystkie elementy, zszywamy.
Żeby nie było widać zszywki, możemy okleić ją taśmą. I tak powstała ozdoba w kształcie serca. Żeby zawiesić ją na choince, możemy dowiązać sznurek. Pierwsza ozdoba jest gotowa. Do zrobienia drugiej ozdoby użyjemy trzech pasków. Przycinamy je tak, żeby każdy był innej długości i układamy jeden na drugim, zaczynając od najkrótszego. Układamy równo końce i przytrzymujemy palcami. Drugi koniec najkrótszego paska dokładamy, średniego i najdłuższego. I w miejscu, gdzie łączą się równo wszystkie końcówki, zszywamy. Tutaj możemy od razu doszyć też sznurek. Robimy na sznurku pętelkę i doszywamy.
I tutaj znowu, żeby zakryć zszywki, możemy użyć ozdobnej taśmy. I tak powstała ozdoba w kształcie łezki. Do trzeciej ozdoby użyjemy pięciu pasków. Układamy wszystkie razem na sobie równo i zszywamy na jednym z końców. Bierzemy środkowy pasek i przycinamy go mniej więcej w połowie długości. Następnie chwytamy dwa paski znajdujące się po jednej i drugiej stronie tego środkowego i obcinamy je tak, żeby były dłuższe niż ten w środku. I analogicznie dwa ostatnie paski przycinamy tak, żeby były dłuższe niż te poprzednie. Po obcięciu pasków łapiemy je wszystkie razem, układając równo końce. W ten sposób tworzymy taką pękatą bombkę. Końce zszywamy razem. Sprawdźmy, czy wszystko równo się układa. Na jednym z końców możemy doczepić sznureczek, żeby zawiesić ozdobę na choince.
I miejsce ze zszywkami oklejamy ozdobną taśmą. W ten sposób wykonaliśmy trzecią ozdobę. Z papierowych pasków możecie tworzyć bardzo dużo różnych ciekawych kształtów. Nasze trzy ozdoby są już gotowe do zawieszenia na choinkę. Zachęcam Was do wykonywania własnych, niepowtarzalnych świątecznych dekoracji. Życzę Wam zdrowych i spokojnych świąt. Do zobaczenia!